Witajcie, jak z tej strony. Dzisiaj zabierzemy się za otwieranie darmowych ticketów, które otrzymaliśmy w podziękowaniu. Zobaczymy, co jest w tym banerze. Czy jest jakaś postać, której nie mam, albo na której najbardziej by mi zależało. Tego bardzo bym chciał, mam go na 3 gwiazdkach. Wydaje się być naprawdę fajny, z tego co nim grałem, może z 2-3 gry. Ok, Vegeta, Gogeta. Czy jest coś, kogo tutaj nie posiadam w kolekcji? Tutaj w tym głównym banerze chyba nikogo takiego nie będzie. Ok. Dobra, to zabieramy się wtedy za otwieranie tego. Otworzymy potem jeszcze mam chyba 160 tych takich innych ticketów. I jeden ten tutaj gwarantowany otworzymy. Czyli będzie mieć tam 171 ticketów, jeżeli potrafię dobrze liczyć. To zaczynamy. Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma jak na razie. Jedna kapsuła. Zobaczymy. Nawet nie wiem, czy tutaj tu chyba są 10 razy pojedynczy ticket. Trochę bez sensu, ale sam jestem ciekawy, co tu może wypaść. Czy są same SParking, czy... Nie, jednak nie. Okej. A nie. Myślałem, że pojedynczy, czyli cała dycha będzie, okej. To będzie szybciej niż myślałem. Ale no nie zapowiada się nic fajnego niestety. Taką paczkę w podziękowaniu mi dali za ponad 2 lata gry. O, powinni się wstydzić. Straszna paczka. Miejmy nadzieję, że te kolejne będą wiele lepsze. Tutaj sobie weźmiemy ten jeden gwarantowany. Najpierw rzucimy właśnie te szybkie, potem weźmiemy te 16 razy tamtą pakę, którą też otrzymaliśmy za otwieranie za CC. To coś na takiej zasadzie było. 160 myślę, że to jest taka, jak na osobę, która nie wydaje kasy na tą grę, to jest nawet. Nie mogę narzekać. Dobra, co nam tu wypadnie? Demon King Piccolo. On też dostał kiedyś Zenkai, ale ja go nie robiłem. Dobra, zobaczymy, na jakie mam ciebie. No, na 7 gwiazdce, na 8 gwiazdce. Okej.
Dobra, to teraz nam zostają te ostatnie, które dzisiaj. Co prawda mam jeszcze kilka innych darmowych, ale nie będziemy otwierać. Dobra, zobaczymy, co tutaj może wypaść fajnego. O, tu już są rewelacyjne postaci. Są te, to jest chyba z drugiej rocznicy. Goku mam w 3 gwiazdkach. Trunks, jak wiecie, Future ma jest chyba najlepsza drużyna aktualnie, chociaż teraz Rival Universe na pewno będzie tą, którą będę częściej używał. Mam na 3 gwiazdkach. Zamasu mam o dziwo bardzo dużo, chyba na 7 nawet, ale zawsze mi się przyda. Shenron. GT dużo nie używam, więc jak nie wypadnie, to nic się nie stanie. Cell. No tutaj naprawdę są fajne postaci. Dobra, Kev. O, Bardocka nie mam. Liczę na niego, że przynajmniej raz mi wypadnie. Bardzo bym chciał. Vegeta, Trunks. Okej. No dobra, to nie będziemy przedłużać, zabieramy się do rzucania. 16 razy, okej. Dobra. No, animacja taka sobie. Niby 5 kapsuł, ale normalny namek. Kto wie. O, dobra, czyli będzie Sparking. Bardzo fajny. Niech to będzie Bardock. Ten czerwony, którego nie mam. Jeszcze mi padną pewnie 3 inne Bardocki, których nie potrzebuję. Dobra, ciebie nie mam wymaksowanego, więc zawsze przydasz. Mam rewelacyjną umiejkę, że zatrucie i paraliż. Czy tylko paraliż, ale naprawdę jest przegięty. Dwukrotnie jak wchodzi na pole bitwy, odpala się to. I ma 100% na paraliż. <laughs> O jeny. Ten nie jest rewelacyjny, ten hero jest o wiele lepszy. Ale śmiesznie, bo go chyba mam na 3 czy 4 gwiazdkach, więc patrzę na to, że był też jedną z pierwszych postaci, to rzadko mi wypadał. Dobra. O, no patrzcie, to taka rodzinka nam wypadła. A nie, no już mam na szóstą. Czyli miałem no, na 4 gwiazdkach, na szóstą mi się zrobił. Ten Sparking, Herku. Co boostuje? Jakieś... O, to nawet ciekawe. Nie zdawałem sobie sprawy. To kto wie, może czasami na ławkę go wziąć? Jak się z niego nie korzysta, to nawet nie wiadomo. Dobra. To rzucam następną.
O, chociaż tu niestety Broly'ego nie może być, ale dobrze idzie. Tu też będzie wtedy SParking. Nie mogę narzekać. Oby jakiś przydatny. Też się cieszę, że Videl dostaje, bo jak widzieliście, nie mojej wymaksowanej. Bardzo dobrze. Kto będzie teraz? Kale. No, do Rival Universe się przydano owe. Nappa. Okej. Okay. Cieszę się, że mi Dawida wypada. Bardzo fajnie. Nie mogę narzekać. O, patrz, już mam na szóstej gwiazdce. Dobra, zobaczymy, co ona boostuje. Ona chyba tylko postać Hero boostuje. No ale patrzcie, 50% na szóstej gwiazdce. No dlatego to fajne. Pamiętam z Shallotem, kiedy zrobiłem fajną drużynę właśnie samych Hero. Tam jeszcze był, poza Shallotem był chyba Majin Buu, ten gruby. Bo on Hercule chyba boostuje właśnie postaci Majin Buu. Dlatego go wziąłem, żeby leczył pozostałych. Był Shallot chyba i właśnie Hercule. Naprawdę była śmieszna drużyna. A nawet parę razy wygrałem, z tego co pamiętam. Oczywiście nie była to najlepsza drużyna możliwa, ale miałem frajdę grając nią. Kto wie, może ją kiedyś otworzę i zobaczymy, jak pójdzie. Chociaż wiadomo, teraz jest coraz więcej nowych postaci, pełno Zenkai, więc na pewno będzie trudniej niż wtedy. O, tu raczej nic ciekawego nie będzie. Jak teraz czwarta postać nie będzie nawet Extreme, to skipniemy. Uuu, dobra, fajnie, że się powstrzymałem. Piccolo. Nie wiem, czy go mam wymaksowanego, czy nie. Patrzcie, byłem blisko i skipnięcia. <laughs> Ale akurat szczęście dopisało. Powiem szczerze, nie zwróciłem uwagi nawet na animację, dlatego chciałem pominąć. Janek tak dalej pójdzie, to widać, będę miał na siódmej gwiazdce. Chociażby ile musiałem jeszcze 4 razy wypaść. Okej. Właśnie 13 razy. Fajnie, że takie coś dają. No, powinni częściej. Mogliby też w tych właśnie sklepach zaktualizować te postaci, te Z-Powers do poszczególnych postaci. Mam dość sporo punktów, am sobie wymienił nawet na jakieś, nie wiem, Extreme. Dobra. No kto wie, może teraz będzie jakiś SParking, oby.
O! Rewelacyjnie. Powiem wam, że spodziewam się Whisa. A nie wiem, czy Goku SSJ 3 też daje dwie postaci SParking. Chyba raczej nie. Bardzo fajnie. Bojack. No ja bym chciał właśnie, żeby mi wypadły te postaci z rocznicy drugiej. Bo one rzadko były w banerze. O, patrzcie, druga postać. O, Vegeta ma wymaksowanego. Bo one były rzadko w paczkach, więc nawet nie było kiedy ich sobie powiększyć. No mówię, Future Trunks sobie na pewno też korzystał częściej jak mógł. Chociaż kto wie, może jakby mi wpadł ten Goku z GT SSJ 4, to może też bym właśnie drużynę GT zrobił. Kto wie. Okej. O, nawet mam szczęście do paczek. Szczerze, nie zwróciłem na to uwagi, nie sprawdzałem, jakie tam ekstra... O, no, o kurczę, ładowanie. Czy kto wie, może Bardock mój będzie? Oby. Albo jakaś właśnie postać Extreme, której nie mam. Ale Bardock będzie rewelacyjny. Wtedy będzie kolejna nowa postać, jak widzieliście wcześniejszy filmik. To było super. W ciągu 2 dni tyle nowych postaci, to nigdy nie miałem takiej sytuacji. Extreme. O, to widać nas lubi. Nie mogę narzekać. A, Gogeta też jest fajny. On naprawdę jest przegięty, jest jedną chyba z lepszych postaci Extreme. To może on nam pasek ładowania zrobił. O, chyba tak będzie. On mu rośnie na czwartą gwiazdkę? Nie, nawet nie urośnie. Czy nie wiem, czemu było ładowanie. Podejrzany. Dobra, to jeszcze zostanie nam 10 paczek. A tak się cieszyłem, że będzie może właśnie Bardock. Byłoby fajnie. Dobra, może to będzie pierwsza, którą skipniemy. Zobaczymy. Zobaczymy, czy Goku wygra, czy nie. Remis, to może być różnie. A dobra, skipnę sobie całą paczkę. Czy dobrze? Dobrze. O, Broly wypadł. Ale to tyle. O, czy akurat teraz trafiłem z pominięciem paczki. Dobra, 5 kapsuł. Na razie poza tym Goku SSJ 3 to nie mieliśmy żadnej fajnej animacji. Niestety. A nie, raz był jeszcze Vegeta. Ale Vegeta to nic specjalnego. Czerwone napisy i remis. Dobra.
Aj. Trzeba było chyba skipnąć, wiecie. O, Mercenary Tao też nie mam wymaksowanego, bo on właśnie był z Videl i Herculem razem. Chyba w trójkę dali ich. A wcześniej jeszcze był Nail, pamiętam, Hero. Borgos. O, ty mi ostatnio bardzo dużo wypadałeś. Ale lepiej właśnie, żeby mi jakiś Borgos wypadał niż postaci, które mam wymaksowane. Właśnie za te Z-medale nie mam co z nimi robić, bo nie daję żadnych Z-Power do nowych postaci. I te wszystkie ze sklepu mam już wymaksowane. No, mogli nad tym popracować. Dodać kolejne. O! O, patrzcie. To nie wiem, czy to właśnie oznacza ta animacja z Goku SSJ Blue. Czy to nie są dwa Sparking i może ten Mercenary Tao to jest trzeci. Bardzo fajnie by tak było. A może przegram, jeszcze się Whis pojawi? Nie, dobra. Ciekawe, czy jest taka możliwość, czy one się wtedy dodają wszystkie te Sparking postaci. Czy to było przegięte? Czy liczę przynajmniej dwa albo trzy Sparking to powinny być postaci, jeżeli się nie mylę. Oj, na razie nie idzie za dobrze. <laughs> Czy teraz musi być Sparking już? Dobra. Bardzo fajny. Super. I teraz musi być znowu Sparking. Ok. A czy jednak tylko dwie postaci Sparking? Tylko albo aż. O, patrzcie, na piątej gwiazdce mam. Bardzo się cieszę. Fajne. Właśnie mam takie szczęście, że jak mi jakaś postać wypadnie, to potem pierwszy raz jak mi wypadnie, to potem wypada kilkukrotnie. Tak z postaci, które nie miałem w ogóle, nagle mam ją na 7 czy iluś gwiazdkach. To jest fajne. Właśnie mogę ograć. Wiecie co, to sobie skipniemy. O. <laughs> Zobaczymy. O, to jest ten Nail, który był chyba przed tą trójką tych postaci Heroes, co wcześniej mówiłem. I on jest naprawdę fajny. Go właśnie też mam w tej drużynie z Shallotem i Majin Buu. Mogłem skipnąć całą paczkę. Dobra, to następnie jak będzie słaba animacja, będzie normalny namek, to skipuję całą paczkę. No ten Shenron też mi coraz częściej wypada. Więc nie mogę narzekać. Ile jeszcze? 7 paczek, ok. Dobra. To mieliśmy tak naprawdę ile? Dwie takie fajne animacje. I będzie jeszcze jakaś. O, dobra, jest trzecia. Powiem, że dość... Nie licząc ostatnich pack openingów, to mi naprawdę rzadko wypadała ta animacja. Więc powinienem się cieszyć. Kto wie, może teraz przegramy i się pojawi Vegeta? Nie, jednak nie.
A, to animacje rewelacyjne mają. Czy pamiętacie, tu powinny być przynajmniej dwie postaci SParking. Mam nadzieję, że jedną z nich będzie ten Bardock czerwony. Oby. Czyli teraz powinien być SParking? Nie, jednak nie. O, patrzcie, to może będą dwie ostatnie. Bardock? A, Demon King Piccolo. Bardock? O, jen. O, szkoda, Vegeta. Mogłeś się pojawić w animacji, a nie tutaj. Dobra. Jeszcze 6 razy. Właśnie teraz sobie będę musiał wymaksować jeszcze te postaci, które mi wpadły w ostatnim pack openingu. I zrobimy sobie kilka filmików z PvP. Bo jestem sam ciekawy, jak oni wyglądają i sobie ogram. Nie wiem, czy nie zaczniemy... Nie będziemy zaczynać od tych głównych postaci z banera, tylko tych takich mniejszych, które mi też wypadły pierwszy raz. No nie wiem, czy właśnie z tych głównych sobie nie zrobię całej drużyny i nie będę grał nią wtedy bardzo długo i często właśnie. Ale też się sam przekonam. Tu mieliśmy, co mieliśmy? Goku SSO 3. Czy w końcu nie wiem, czy to jest jeden spek, czy dwa. Chyba jeden tylko. Jak widzicie, mamy szczęście do paczek. Chociażbym wolał, że mi to widać z tych hero wypadała. A nie powtórki. Gohan też super. Pamiętacie, w jednym właśnie filmiku z PvP nim grałem i zaskoczył mnie. Dobra, jeszcze 5 paczek. Nawet sprawnie idzie. Nie to co wczoraj. Nie ma lagów takich. Wczoraj było to boom właśnie z tym eventem, z tą nową paką. Dlatego był taki problem. Patrzcie, już trzeci raz mam tą animację. Super. Kto wie, czy jakby tu był jakiś LF dali, to by mi Broly nie wypadł. Mam dość duże szczęście. Więc trzeci raz ta sama animacja, że Goku wygra? O, dokładnie to samo. Tylko się ilość kapsuł chyba różni. Mieliśmy dwukrotnie na Nameku i raz chyba na tej lodowej planecie z filmu o Brolim. Czyli dobra, znowu dwa sparkingi. Oj, Kab. Nie lubię go, strasznie. Mam chyba go wymaksowanego nawet. Bo mam albo wymaksowaną, albo mam... Teraz będę miał wymaksowaną, tak mi się coś kojarzy. Będę przez większość czasu ona była moją postacią z największym power levelem. Z racji tego, że miałem ją blisko 14 gwiazdek. A, czyli jeszcze nie, ale mam ją na 13, jeżeli się nie mylę. Sprawdzimy. O, nawet nie, na 12.
Dobra. Nie no, liczę na tego Bardocka, tego czerwonego, którego nie mam. To było fajne właśnie zakończenie filmiku. Że kolejna nowa postać. Dobra, kosmos. Dobra. O, przegrywamy, kto wie, może Whis się pojawi. Na to się zanosi. A jednak nie. O, coś Goku dzisiaj ten daje radę. Nie potrzebuje za dużo pomocy. A, Goku, okej. <laughs> Nie, też bym wolał mieć tego Goku full power z GT. Jakoś nie przemawia do mnie ten Vegeta SSO 4. Nie wiem, tego lateksowe spodnie mnie rozpraszają. Czy potem chyba ile zostały 3 paczki? Czyli 10 rzutów po 3. Znaczy 3 razy po 10. I liczę wtedy na tego Bardocka. Mógłby się właśnie pojawić. Teraz właśnie była animacja w kosmosie, to liczyłem, że może... O, ładowanie znowu. Zobaczymy, może teraz będzie Bardock. Wiem, ciągle o nim powtarzam, ale naprawdę mi zależy. Jak wiecie, to ja też kolekcjonuję te postaci. Chciałem mieć jak najwięcej. Wszystkie najlepiej, no ale... Te Legend Limited są strasznie trudne do złapania. O, tu wygraliśmy łatwo. Masz być Bardock ty, tylko że czerwony i Sparking. Dokładnie tak. I wtedy będzie dobrze. Kalifla. Ktoś jeszcze? <laughs> Bojack. Ale Bojack, jak widzicie, też był fajny w drużynie właśnie z Zaniem i z Gohanem. O, na szóstą gwiazdkę. Nie, rewelacyjnie właśnie, że dostaję postaci, których nie mam wymaksowanych. I takie naprawdę przydatne postaci. Nie mogę narzekać. Chociaż widzicie, nie wiem dokładnie, na czym to ładowanie polega. Kiedyś myślałem, że właśnie to oznacza, że jest nowa postać. Albo jakaś animacja taka wyjątkowa. A tutaj to, nie wiem, czasami nic nie oznacza. Niestety. Choć naprawdę miałem nadzieję na tego Bardocka.
No się obejdę smakiem pewnie. Może kiedyś go dodadzą do baneru z tym LF Freezą. Bo wcześniej LF Freeza był jednocześnie w banerze, znaczy chyba z Piccolo. Znaczy oni byli jednocześnie wydani, ale byli w różnych banerach. A wydaje mi się, że mi pasował właśnie ten LF Freeza z Bardockiem. Dobra, ostatnia paczka. Jakiś boom może będzie na koniec. Oby. O, kto wie. Czy Nimbus to znaczy, że postać z tego właśnie jakby głównego banera jakby. Nie wiem, jak to powiedzieć. Te, które się wyświetlają, jak paczkę sprawdzacie. Więc kto wie, może będzie właśnie Goku, ten God, który był w tym filmiku, który był w filmie z Brolim, bo pasuje sceneria. Też by było dobrze. Trunks jest bardzo fajny w rozgrywce. Goku nie za bardzo. Niech jeszcze będzie Sparking 1. O, rewelacyjnie. <laughs> Gogeta też fajny. On chyba był na pierwszej anniversary? Nie wiem, czy on właśnie był wyjątkową postacią. On i nie był ten fioletowy Broly. O, czy jednak coś sceneria nam tutaj była powiązana z Gogetą. Dobra, czyli ostatnia paczka, czy Sparking postaci. Dobrze. Nie będziemy narzekać. Super. Dobra. To na tym zakończymy. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.